Mam takie poczucie, że ta afera, ten skandal związany z, z mieszkaniem, drugim mieszkaniem Nawrockiego, z panem Jerzym, to też nie jest... Wydaje mi się, że dla sporej części opinii publicznej to nie jest skandaliczne. Po prostu.
Mhm.
Że to, że on wykorzystał jakąś okazję i przejął mieszkanie, ale właściwie za nie zapłacił, znaczy zapłacił oczywiście za, za, za wykup, czyli po bardzo, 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 bardzo preferencyjnej cenie, za, tak, za po prostu bonifikatę. To jest coś takiego, gdzie większość Polaków moim zdaniem jak to słyszy, to myśli sobie, a co ty, ja bym tego nie zrobił w takiej sytuacji, jakbym miał taką możliwość. E, może nie większość Polaków, ale myślę, że to po pierwsze, myślę, że nie szokuje tak bardzo. Po drugie, ważniejsze, tak jak powiedziałaś, yy, politycy PiSu i PiS jest bardzo aferoodporny, a, a w ogóle politycy, w sensie wyborcy w Polsce nie mają żadnych złudzeń co do tego, że politycy kradną.
Mhm.
I to, żeby to wpłynęło na poparcie dla Karola Nawrockiego, to musiałoby wynikać z tego, że wyborcy uważają, że nie wiem, że inni politycy są uczciwsi, a, a wyborcy tak nie uważają.